Cześć, siemanko, z tej strony Snajper, jak wiecie, jestem na wakacjach, więc łapcie tutaj ode mnie odcineczek. I co? Piszcie swoje niki w kom, aby wygrać dzisiejszy konkurs o coś za dwieście fałdolców. Odcinki ogólnie będą pojawiły się co dwa dni, czyli jeden dzień dla, jeden dzień odcinek, drugi dzień live na zastępczym, czyli Kamyk będzie oczywiście tutaj nagrywał dla was live'y, także mega dziękuję, Kamyk. I co? Tutaj macie obrazek, który coś z kodem w sklepie, mega dziękuję, wbijajcie na Discord w ogóle. Zwycięzców konkursów z odcinków przez moją nieobecność zobaczycie w pierwszym filmie po moich wakacjach, czyli jak wrócę, to będzie pierwszy odcinek i wtedy będziecie tam mieli wszystkich zwycięzców. Także ja się z wami żegnam, zapraszam do oglądania, cześć, siema, elo trzy dwa zero, yo! Jak wy chcecie wziąć udział w takiej nagrywce, to wbijajcie na Discorda, który jest w opisie. Jak widzicie, dolatujemy, także na spokojnie. Dobra, snajper mówi, ustawiam się przed domkiem i moje tekstury znowu nie wyrabiają, więc sadgę. Ale zbie... Snajper mówi, snajper mówi, ustawiam się przed dużym domkiem. Tekstury F powiedzmy, szczerze sobie. Dobra, snajper mówi, mówiłem Bambika wziąć na początku, ale dobra, niech ci będzie, byku. Tu kolega w ogóle ciała nie ma na przykład, ale dobra, niech będzie. No i dobra, git, git, git. Wszyscy są ładnie, wszyscy się ustawili. Mamy dwadzieścia pięć osób na kasenie, w sumie dwadzieścia sześć razem ze mną. Także snajper mówi, niszczycie domek, który jest za wami. Snajper mówi. Niszczycie domek, który jest za wami. Ale nie pa-, stop, stop! Snajper mówi stop, snajper mówi stop, snajper mówi stop. Snajper mówi stop. Stop, halo! Snajper mówi stop, halo! Stop powiedziałem. Dobra, snajper mówi stop. Gdzie jest Szymon? Szymon, wystąp do mnie. Snajper mówi. Jesteś Szymon? Dobra, Szymon. Dlaczego zabiłeś Azorka? Nie wiem. Dlatego idź tam. A było snajper mówi? Panie Szymonie, było snajper mówi? No właśnie, dlaczego pan poszedł? No proszę pana, nie no, tu nieładnie tak, nieładnie, panie Szymonie. No jestem pierwszą osobą, która odpada w tym pięknym dniu. Także snajper mówi, niszczymy dalej domek. No niestety pan Szymon się nie posłuchał. Snajper mówi, powiedziałem, halo. Tutaj kolega z Marshmallow. Snajper mówi, kto ma bronię, niech przyjdzie do mnie i je wyrzuci przede mną. Snajper mówi. Snajper mówi, o ładnie, ładnie, dobrze. Dobra, ty kolego, ty. Snajper mówi, ty podejdź, idź na razie tam, ty z różdżką, ty z różdżką. Dobrze, ładnie. A ja nie mówiłem, że ty, dobrze, ładnie, dobrze, super, super, super. Dobra, snajper mówi, stop na chwilę, stop na chwilę, zostawcie na razie dom, snajper mówi. Chodź ty ze mną, ty, ty z tym kilofem Rika, ty, tym Bambika i, i ty, który nie przebrał skina, chodźcie ze mną. A było snajper mówi? No pan Bambik wrócił, a ty nie wróciłeś. Jeszcze chcesz wrócić? Dobra, wróć. Ładnie. Dobra. Snajper mówi, chodźcie wszyscy do mnie. Wszyscy znowu przed domek, snajper mówi. Wszyscy przed domek, ładnie, wszyscy się ustawiają przed domkiem. Ten razie stój sobie na boku. Na razie tam stój. Dobra, ładnie, wszystkich tu mamy. Dobra, snajper mówi, kucnij.
Snajper mówi kucnij. Dobra, chyba tamten bambik z tyłu na, na ostatnim końcu. Ty nie musisz na razie wykonać komend, jak coś, snajper mówi. Dobra. Snajper mówi wyciągnąć budowanie. A ja nie powiedziałem, żeby wstawać. No dobra. Tutaj ładnie, ładnie się tak zachowaliście, ale okej, okej. Dobra. Dobra, teraz stańcie. A było snajper mówi? No niestety kolego, Paweł, ten kolega. I tu nie jestem pewien, haker niestety też zginął. I tu nie jestem pewien, któryś z tych trzech z tyłu. Ale no, na razie dobra. A ja nie mówiłem, że iść tu po... Halo, kto ci kazał zbierać bronię? Halo, snajper mówi stój. Snajper mówi masz tu stać, nie ruszasz się stąd. Dobra. Snajper mówi wyrzućcie wszystko przed siebie. Wszystko przed siebie. Dobrze, ładnie, ładnie, ładnie. Ale ktoś ładnie nazbierał maca, sześćset maca ktoś rzucił. No i pięknie, no i pięknie. To się szanuje. Snajper mówi to ma jakąkolwiek broń, niech wstanie. W ekwipunku. Nikt nie ma broni, no dobra. Niech wam będzie, że nikt nie ma broni. Snajper mówi, a, a ja mówiłem, żeby budowanie schować? Halo, no to nieładnie tak, ale dobra. Snajper mówi, idź do, tutaj do kolejki, do nich. Dobra, i snajper mówi, chodźcie za mną. Tylko proszę tego nie kolapsować. Snajper mówi, chodźcie za mną. Wszyscy za mną, wszyscy ładną za mną. Dobrze, dobrze, dobrze. Wszyscy mają być kucnięci. No i bardzo ładnie, bardzo ładnie. Zawodowo. Dobra, snajper mówi, stańcie sobie tutaj na tym, no właśnie, na tym podejście. Ojej, Jezus, komputer nie wyrabia troszeczkę. I tu jest takie przejście. I tu musicie przeskoczyć teraz. Czekajcie, da się w ogóle tu przeskoczyć? W ten sposób. Da się przeskoczyć? Się nie da. Nie no, powinno się dać. Da się przeskoczyć, dobra. Snajper mówi, wszyscy po kolei skaczemy. Wszyscy po kolei skaczemy tutaj do mnie. Nie obieguję, nie obiegamy tego. A dostałem laga, kolego, przez ciebie, ale zostajesz na razie na dole. Ci, co spadli, zostają na dole. Jak spadniecie, to zostajecie na dole. Nie no, przecież ja to przeskoczę za pierwszym razem, wy udajecie. O, dobrze, jeden jest, dobrze, idź sobie tam. Kolejny spadł, no jest jak jest. Kolejny, nie no, kolejny spadł, nie no, i ten zginął, no i, Bat, no i Batman zginął, no i kto jeszcze spadł? Kolejna osoba spadła, dobrze, dobrze wam zadaje to damage przynajmniej. Snajper mówi, skaczecie dalej. Po kolei, nie no, kolejna osoba spadła, panowie. Panie, co to się, nie no, wy udajecie teraz? <laughs> Co za ludzie, ty. Dawaj, dawaj, skaczesz, dawaj Bambik, Jonesy. No nie no, i Jonesy też zginął. Znaczy nie zginął, Batman tylko na razie zginął, tylko, nie no, jedna osoba zginęła tylko konkurencji tylko. I nikt nie ma tego przeskoczyć, serio? Nie no. <laughs> Ej, to jest, to jest teraz śmieszne troszkę, wiecie. O, dobrze, mamy trzy osoby, dobrze. Jest, jest dużo, jest dużo. Dawaj.
Dawaj, dawaj, skaczesz. No i kolejny spadł. Teraz ty, dawaj. No i kolejny spadł, no i tak jest, dawaj kolejny. <laughs> Kolejny spadł. Dawaj, jeszcze raz, no teraz ty, no dawaj. Dobrze, jest bambik jeden, kolejny. Czterech bambików tu mamy. Teraz wy musicie teraz zrobić taką serię ładną. No, prawie wyszło. Teraz ty, no. A, a, halo? A ja mówiłem, żeby schować budowanie? Panie kolego? No, przepraszam, Woski, nie, nie mówiłem, żeby schować budowania. Dawaj, teraz ty. No i kolejny spadł. Dobra. Cztery bambiki tutaj mamy. Reszta jest na dole. Zostańcie na razie na dole. Ty, tam kura chodzi. Dobra. Nie wiem, co wam mogę dać, dlatego macie na razie... Dostaniecie ode mnie po bandażu wszyscy. Jak potem mówię, że macie wyciąg- wyciągnąć bandaża, to wtedy wyciągniecie bandaża. Możecie schować budowanie we czwórkę. A było snajper mówi? Nie było, było snajper mówi, halo. No, byku, trochę opóźnione, panie chińskie znaczki. Niestety, przepraszam. Jesteś super, dzięki, że mieliście rybki, to się na pewno przyda na kolejne konkurencje. Dobra, snajper mówi, e, podnieś snajperkę, ty podnieś snajperkę. Podnieś tą snajperkę. Ile masz w niej ammo? Jeden? Jeden, jak masz jeden, to kucnij. Kucnij, jak masz jeden ammo. Dobra, dobra. No nie powiedziałem, że schowaj, ale dobra, niech ci będzie. Snajper mówi, możecie wyjąć wszyscy kill off, kill off wszyscy wyciągnijcie. Snajper mówi, wyciągnijcie kill off. Dobra, ładnie. Kill off, halo? Kill off, taki o, no dobrze, ładnie. Dobra. Ty co masz snajper? Dobra, chodź, wy... Wy przeżyjecie na razie. Wy, czekaj, chodźcie za mną. Ty, ta trójka co została tu. Snajper mówi, chodźcie za mną. Ta trójka. Chodźcie sobie na razie tutaj snaj- ten snajper mówi. Ta trójka. I ten, który ma snajperkę, niech ją wyciągnie na razie. Dobra, wy zostajecie tu, snajper mówi, a reszta, która została tutaj. Może chodźmy pierwsze do strefy, bo tak w sumie daleko jest. Snajper mówi, idziemy do strefy. Najlepiej biegnijmy piechotą, nie biegnijmy z tymi autami żadnymi. Snajper mówi, ja mówiłem, żeby jechać autem, panie kolego. Kolego, wy, wysiadaj z auta. A było snajper mówi, że wysiąść z auta? No właśnie. Dostaniesz dwie głowy na razie. Snajper mówi, chodźcie do strefy. Snajper mówi, chodźcie do strefy. Do strefy wszyscy ładnie. I stańcie tak, żeby wymierzyć strefę. Czyli jak widzicie tą białą linię na tym, na mapie. Czemu Centric spałował Wojtka? Dlaczego tak się stało, kolego? Jak macie strefę, widzicie strefę na mapie, to musicie stanąć równo na tej linii. Równo na tej linii. Tak, żeby was nie biła strefa. Znaczy tak, żeby, żebyście stali, jak strefa dojdzie, żebyście byli tak w połowie za nią, a w połowie na niej, nie? To się w połowie w strefie, a w połowie nie. Tak żeby, no, tak żeby po prostu nie była was strefa, ale byliście na strefie. W połowie w strefie, w połowie nie. Tak żeby was biła, ale nie biła. I uwaga, kogo zacznie bić strefa? Kto źle wymierzył? No, tu ewidentnie, ewidentnie coś, coś poszło nie tak. Mieliście stać w ten sposób, jak stoi ten Bambik tutaj na przykład. Także, panie, panie Jonesy, tutaj pan z driverem. Chodź tu, kolego. Wystąp, wystąp, wystąp. Snajper mówi wystąp. Dobrze, dobrze.
Masz, możesz sobie zjeść. Możesz zjeść. Snajper mówi, możesz zjeść. Dobra, ładnie. I tu jeszcze ktoś był, ale nie wiem teraz który. No co ty robisz? Nie bij go kilofem, człowieku. Zwariowałeś? Dobra. Kolega z snajperką, niech wystąpi, snajper mówi. Ty, mo ty możesz wrócić do linii, snajper mówi. Kolega ze snajperką, masz, możesz strzelać no scope'y, ale nie do mnie, nie? Tylko tutaj w ludzi. No scope'y, ale nie, do, w sensie chodź tutaj, z tej strony, patrz, tu. Mniej więcej z tej, z tej odległości, strzelaj no scope'y, do którego chcesz. A, nie masz ammo. Masz, masz ammo i możesz strzelać, snajper mówi. Ty strzelaj byczku no scope'y. Nie no, ale traf coś może, co? Przecież to jest niedaleko, to jest o szesnaście metrów. No, dobrze, Victorico zabiłeś, dobrze, Niku. Dobra, snajper mówi, strzel jeszcze raz. Dobrze, dobra, kaktuska zabiłeś. No jest jak jest, dobra, snajper mówi, oddaj broń. E, snajper mówi, nie, halo, ja nie kazałem się lecieć. Dobra, snajper mówi, chodźcie do strefy, szybko, szybko, szybko. Do strefy, snajper mówi. Dobra, snajper mówi, idziemy wszyscy na dach tego budynku, tego tutaj głównego, jakby największego. Wszyscy, snajper mówi. I ustawiamy się tutaj na budowli, którą ja wybuduję w tym momencie. O Jezu, laguje mi aż. Ty, bo boty strzelają, nie no, wy sfokusowaliście boty. Snajper mówi, kto ma broń, niech strzela do bota, tylko nie zgincie tam. Snajper mówi, kto ma broń, strzela do bota. Nie, Kubuś zginął od bota, najgorzej Kuba. Co to się stało u ciebie? Snajper mówi, stańcie na tej linii na razie, stójcie tutaj, stójcie tutaj. Stańcie tutaj w boksie, stańcie na, tej, na tym drewnie, co wybudowałem, snajper mówi. I schowam w budynku gdzieś wam broń niebieską, y, taką, albo w sumie rybkę wam schowam. Ten, kto znajdzie rybkę, będzie mógł zabić jedną osobę. Dobra, snajper mówi, szukajcie w domku. Snajper mówi, szukajcie w domku rybki. Snajper mówi, szukajcie w domku. Snajper mówi, szukajcie w domku rybki. Kto znajdzie rybkę, ma mi ją przynieść. A kto wie, że nie znajdzie, to niech już idzie do strefy. Snajper mówi. O, o, dobra, snajper mówi, kolega znalazł rybkę, kolega znalazł rybkę. Czekaj, na razie zostaw sobie ją w ekwipunku. Snajper mówi, chodźcie do strefy, do strefy, do strefy, bo strefa nas goni.
Snajper
Mówi, stańcie na tym drewnie, co jest tu. Stańcie na tym drewnie, co jest tu. Byku, kamera ci tam wykrywa.
Zrobimy dawaj.
Najprostszą konkurencję, czyli poproszę kucnąć, wszyscy kucamy, wszyscy kucamy. A, nie było snajper mówi. Kolego, ty za późno się o, o, zorientowałeś tak zwanie. Dobra, snajper mówi kucnąć. Stać. I nikt nie wstaje, okej, dobrze, dobrze. Snajper mówi podskoczyć. Kucnąć. No dobra, w sumie to mieliście cały czas kucnięci, więc no. A nie było snajper mówi, żeby wstać. No właśnie, widzicie? Dobrze, dobrze. A, a co, co, co za było za wstawanie? Halo, proszę pana. Dobra, proszę podskoczyć wszyscy, podskakujemy.
Kolego, co jest spóźniony? Gdzie ty byłeś? Nie no, panie spóźniony. Dobra, panie spóźniony, proszę, Simon mówi wstać. Snajper mówi wstać. Halo, snajper mówi wstać, halo. Nie no, proszę pana, pan jest opóźniony. Snajper mówi podskoczyć. Simon mówi wstać. Snajper mówi podskoczyć. Snajper mówi, kto weźmie zrzut, wygrywa. Czeka kogoś nagroda. Ten, co zabierze zrzut, dostanie nagrodę. O, a ty masz tą rybkę, no właśnie, no właśnie, miałeś tą rybkę. Za, za, rzuć mi ją, rzuć mi ją. Daj, no, no daj. Daj rybkę. Snajper mówi, daj rybkę. Jak ty... Jak to się stało, że chłop zginął w burzy, jak my jesteśmy w strefie cały czas? Masz snajperkę. Snajper mówi, weź snajperkę. Snaj... Simon mówi, weź ammo. Simon... Dobra, w sumie podniosę się tak po prostu, dobra. Ale trzysta I Q, ale ograł, ale ograł, ale ograł. Kto ma broń? Ty masz broń chyba, nie? Ty masz broń? Ty masz broń? Dobra. Simon mówi, oddaj broń. Ale jaką szaremkę, już szaremka nie wypada. Simon mówi, oddaj broń. Snajper mówi, oddaj broń. No e, no co ty to? Centrik, ja nie mówiłem, że ty podnosił broń i nie mówiłem nic, żadnych komend takich dodatkowych. Snajper mówi, idziemy do strefy. Dobra. Snajper mówi, kucnąć. Dobra, i chodźcie teraz za mną. Snajper mówi. Snajper mówi, chodźcie za mną. Snajper mówi, wyciągamy budowanie. Dobra, i chodźcie dalej za mną. Chodźcie, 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 chodźcie. I zrobimy coś z pierwszego etapu, czyli coś takiego. I czekajcie, może coś podobne. A ja nie mówiłem, że wyciągać snajperkę, halo. Czekajcie, to jest za małe trochę. Dobra. Biegajcie po całym tym tu terenie, całym terenie biegamy, całym terenie biegamy. Snajper mówi, możecie wstać, snajper mówi, możecie wstać, ale macie mieć wyciągnięte budowanie. Ja będę edytował i wy jak spadniecie, to spadniecie, nie? Wiecie jak jest. O, dobra. Oj, oj, oj. No niestety, Danix, Daxen, Lolek, oj, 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 panowie. Uwaga, uwaga, będą spadanie przed... No, jest problem, jest problem. Idzie strefa, dobra, chodźcie do strefy, snajper mówi. Byku, chodź do strefy. Dobra, snajper mówi kucnąć. Simon mówi stać. Halo, to nie, to nie, to nie to, Erik, co ty robisz? Najgorzej. Snajper mówi, kto miał snajperkę? Snajper mówi, dobra, snajper mówi, chodź tutaj. Chodź do mnie, tylko nie skolapsuj ich przypadkiem. I snajper mówi, z tej odległości no scope'a musisz strzelić, do nich. Jednego, no scope'a, nie, nie celować, no scope. Ale Jezus, nie skolapsuj, czekaj, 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 bo to niebezpieczne, niebezpieczne, czekaj. Snajper mówi strzel, no. Snajper mówi, możecie iść do strefy, możecie iść do strefy, do strefy, do strefy. Będę, to, będę edytował jak coś, podłogę, snajper mówi, więc uważajcie.
Żebym się sam z siebie nie skolapsował jeszcze. Bo to sobie będzie przypał. Snajper mówi, możecie wstać. No właśnie, niektórzy tu byli cały czas odkucnięci. Dobra, chodźcie do strefy, snajper mówi. No i co, no i co, chodźcie. Oj, byczku, no niestety. No i po co ci to było, Joduś? Oj, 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 byczku kolorowy. Snajper mówi, skoczcie. Simon mówi, skoczcie. Simon mówi, podskoczcie. Snaj... No niestety, Kamykowski. Snajper mówi, kucnąć. Snajper mówi, wstać. Snajper mówi, biegniemy do strefy. Snajper mówi, podskoczyć. Halo, podskoczyć! Nie no, um... nie no, chyba nie skoczyłeś, zagapiłem się chyba, Cytrek. Albo skoczyłeś? Nie no, raczej nie skoczyłeś, nie widziałem. Dobra, snajper mówi, uważajcie. Snajper mówi, chodźcie do strefy, do strefy, do strefy. A no nie. Ty, prawie spadłem. Dobra. Snajper mówi... Yy, kucnąć. Dobra, snajper mówi, yy, za, ten, yy, budowanie ten, no jakby nie, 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 nie miejcie już, no. Kill off po prostu. Snajper mówi, uwaga. Przepraszam, Niku. Snajper mówi podskoczyć. Simon mówi kucnąć. Snajper mówi podskoczyć. Snajper mówi wstać. Simon mówi kucnąć. Simon mówi... O, no nie, kolega zginął. Dobra, masz, wygrałeś, gratuluję. Dawaj, dawaj, zabijaj, zabijaj. Dobra, i kto wygrał? Bartos wygrał, G G Bartos, gratuluję. Dobra, wygrałeś, byku, fałdolce o dokładnej wartości trzystu fałdolców, więc gratuluję.